Jest. <laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie w takiej, nazwijmy to, lepszej jakościowej wersji filmiku. Troszeczkę już zaczęłam Wam mówić na blogu, w wpisie takim blogowym, ale już jestem w tym wpisie tak jakby większym, tak. Dzisiaj dogrywam i w tym wypadku ciąg dalszy, mimo że jesteśmy już na trzysta pierwszym wpisie na blogu moim, to wracamy się do wpisu dwieście siedemnastego z kuferka ezoterycznego w temacie kart które, i zagadnieniu, które staramy się razem rozgracić, tak, które zakłada, że karty w zależności od tego, jak pytamy, tak, czyli mogą opowiadać nam o czymś, pytamy i podawać kontekst sytuacji, ale też musimy opracować karty, powinniśmy opracować karty tylko i wyłącznie w kontekście odpowiedzi na tak i na nie. Czyli zupełnie inaczej karty zachowują się, kiedy pytamy się o jakąś sytuację, one opisują kontekst, zagadnienie, opisują to, co ogólnie w jakiś tam sposób się dzieje, w zależności od tego, co my mamy na myśli, a zupełnie czym innym w tarocie jest to, kiedy karty mają nam odpowiedzieć tak lub nie. I w jakiś tam sposób, tak jakby pierwszą taką częścią, tak, tą, którą my teraz się tak jakby zajmujemy, to jest tak czy nie. I tutaj w tej, w tej naszej, no nie chcę powiedzieć zabawie, tak, w tej naszej opcji zajmujemy się wspólnie raz na jakiś czas, zadając właśnie pytanie, piszemy na karteczce, e, robię zdjęcie na bloga i zastanawiamy się, czy tak, czy, tak, czy nie, jak te karty nam odpowiedzą i na takim tle e, żywym mogę opowiedzieć o tym, jak rzeczywiście karty pokazują, jak, jak się odnosi i łatwiej się odnieść wtedy do tego, czy karty odpowiadają tak, nie i dlaczego, czy zawsze karty odpowiadają na pytanie tak albo nie, dlaczego, żebyście zobaczyli też dlaczego czasami nie ma rozwiązania, dlaczego czasami nie ma, że jest coś tak albo nie, że czasami jest coś bardziej na tak i na nie, że trzeba jeszcze rozgraniczyć przede wszystkim e, odpowiedź na pytanie tak, nie, na dwie kubki, czyli tak, czy są to pytania zależne od naszej woli i zależne od naszego działania, czy są to pytania niezależne od naszej woli i naszego, naszego działania w jakiś sposób, tak? Czy są też to, ale to już po troszeczku w każdym, czy też wiemy, że coś i tak się zdarzy, tak jak, że coś jest tak pewne, jak to, że nie wiem, skoro zamówiliśmy paczkę, to ona najprawdopodobniej przyjdzie i czy przyjdzie dzisiaj kurier, czy nie przyjdzie kurier, to też jest inny rodzaj takiego pytania, tak? No bo raczej nie, od, nie odrzucamy tej paczki, chociaż może taki się zdarzyć, tak? W każdym bądź razie tak to wygląda, a nie, a nie inaczej, tak? I jest gdzieś wpis na blogu taki, to było przed wyborami prezydenckimi, gdzie na tym właśnie pytaniach takich oczywistych chciałam Wam pokazać to, że pytanie tak, nie, nie jest wcale takie oczywiste. I kiedy fajne pytanie dotyczące właśnie polityki w tym wypadku, czyli czy było, czy wygra prezydent taki, czy wygra, czy wygra kandydat na prezydenta taki, czy wygra krezy, prezy, czy, czy to już w tej ostatniej turze było, tak? Czy, wy, czy wygra kandydat na prezydenta X, czy wygra Y i w pewnym momencie pokazuje, pokazywało i śledziliśmy to jakiś czas. I w pewnym momencie pokazywało tak, że obaj wygrają, albo obaj nie wygrają, tak? Albo jeden wygra, drugi nie, albo w pytaniu tak nie jeden pokazywało, że nie, a drugi trochę wygra, tak? Że też nie było rozstrzygnięcia. Żeby wam, chciałam to zrobić, żeby pokazać wam pewnego rodzaju nierozstrzygnięcia, czyli ten moment, kiedy w kartach jest tak zwana pustka, kiedy w kartach jest tak zwana, jest ten moment, kiedy los się dopiero tak jakby tka. I na niektórych wydarzeniach ten czas jest krótki, a w niektórych wydarzeniach uczuciowych, czy też no w każdych życiowych, tylko nie, z reguły nie tymi, tymi które w najmniejszym stopniu pytaniami o sprawy urzędowe i te terminy urzędowe, to wtedy to już zupełnie inaczej. Karty tak jakby pokazują, że mogą pewne sprawy zostawać nierozstrzygnięte, bo jest tak zwana piłka w grze. Chociaż o sprawy urzędowe też przeważnie jest, tylko że jest czas, do kiedy ta piłka może być w grze. Czyli, że jeszcze można coś zrobić, że jeszcze można iść się modlić, że jeszcze można, nie wiem, świecę palić, że jeszcze można cokolwiek działać energetycznie, magicznie, jak tylko sobie tam po prostu życzycie. Byle, byle dla dobra własnego też, ale i dla innych ludzi, tak? Także yy, we wpisie dwieście siedemnastym yy, zadałam pytania tak zwanie proste, jak zwykle, tak? To były dwa pytania, tak jak wam, tak jak wam powiedziałam, że w pewnym momencie już nie pamiętałam rozwiązania i, i, i co, co tam w ogóle się działo. Dzięki Bogu dzień pamiętam, dlatego, że drugie pytanie, bo zadałam dwa pytania w ten dzień, było, czy jutro uda mi się porozmawiać z Małgosią na Magicznych Wrotach, tak? I, a czyli pierwsze pytanie, czy uda mi się popracować na portalu mimo przeszkód? I nie wiedziałam, jakie będą przeszkody. To też mi podpowiada, gdybym nie pamiętała, tak? Robimy przerwy między ujęciami, żebym mogła ładnie filmik ten jakoś mógł się złożyć. Jestem, kamerka idzie, widzę, bo muszę przyjrzeć się bliżej, <laughs> żeby się odsunąć. Także kochani, yy, czy jutro uda mi się popracować na portalu mimo przeszkód? To pytanie zadałam we wpisie dwieście siedemnastym. Teraz już jesteśmy, czyli to było czternastego czerwca, a dzisiaj już mamy trzysta pierwszy chyba wpis, jak, jak ja od, od, nagrywam y, y, rozwiązanie, tak? Czyli karty pokazały się w ten sposób, tak? I tak jak Wam powiedziałam, tak jakby odpowiedź na pytanie, czy uda mi się popracować bez przeszkód? Tak. Kochankowie odwróceni mówią tak, w stu procentach odpowiadają na pytanie tak, nie tak. To jest tak pewne, z tym, że kochankowie prosto mówią ten jeden, jedyny, mimo wszystkich plusów i minusów, tak? Dlatego no, dla mnie w uczuciach ta karta jest piękną kartą, mówiącą... Yy, yy, I pamiętajcie, nie dopowiadamy tu żadnych historii, tak? W sensie takim, co ta karta ma dylematy, sraty, pierdaty. Ona ma odpowiedzieć tak i nie i dlaczego tak albo dlaczego nie ma. Mamy się nauczyć nią posługiwać, tak? Kochankowie w dół mówią tak, pamiętam pierwsze swoje bardzo silne takie znaczenie tej karty, oczywiste takie na tak, na, na tak i na nie, tak? Takie rozstrzygnięcie, ponieważ ona też mi przez lata pokazywała tak nie do końca, ja nie mogłam też uchwycić tego sensu. I pamiętam jak dzisiaj zapytałam się, czy mój syn dostanie się na studia. I tak kochankowie w dół pokazywały tak. Czy to jest ta jedna, zawsze wam mówiłam, kiedy o uczuciach chodziło, tak, to jest ta jedna, jedyna osoba. W pozycji prostej na plusie, odwrócona, ona mówi tak, ta jedna, jedyna, z wszystkimi plusami i minusami. Z tym, że karta kochanków w dół jest kartą, która nie mówi o ostateczności, nie mówi na całe życie. Ona mówi tak na teraz. Wszystko pójdzie dobrze, tak? Wszystko jest na tak, jeśli ty później o to zadbasz i nie spieprzysz po prostu tego, tak? Bo pokazało tak, dostaniesz się na studia i to, że się dostaniesz, to jeszcze nie znaczy, że skończysz, tak? Bo musisz dbać, tak jak o związek, tak? Tak jak o sprawę, tak jak o tą podjęty wybór. I ten wybór też ktoś cię przyjął tak jakby do tego takiego wyboru, ten wybór się zamknął. Ta druga strona przyjęła cię do swego tak jakby wyboru, czyli uczelnia przyjęła, tak? Czyli tak jak tutaj w jakiś tam sposób los powiedział, tak, będziesz mogła pracować, ta druga strona się uporządkuje. A to był czas, kiedy u sąsiadki, tak jak wiecie, miałam też problemy w tym miesiącu, ponieważ sąsiadka podwieszała sufit, tak jakby na tej ścianie, do której ja siedzę teraz tak jakby przodem, wy widzicie akurat tył, tył i, i tam bardziej tak jakby na pokój syna, tam był podwieszany sufit i było bardzo głośno, nie dało się tu w ogóle pracować, tak? I oczywiście, a w tym wypadku tak, dało się pracować, co będzie miało związek też z poprzednim, z następnym pytaniem. Tam zapytałam, czy uda mi się porozmawiać z Małgosią na Magicznych Wrotach. Udało się też między innymi dlatego, że ja się, ale to zaraz powiem, umówiłam się z nią na konkretną godzinę, ponieważ pan tutaj mówi, zdobyłaś i zrobiłaś, że uda mi się popracować, tak, to co trzeba było, czyli wiesz też w jakich godzinach, bo pan majster pracował od godziny dziewiątej, tak, z tym, że wy raczej nie wiecie, że ja jestem na portalu często bardzo wcześnie, raczej jestem właśnie po dziewiątej, teraz w ogóle jestem później, kiedy ogarniam bloga i Osho, to w ogóle gdzieś około wpół do dziesiątej dopiero najczęściej, tak, bo są upały. Także tak to, kochani moi, jest. Kochankowie w dół. O to pytanie tak czy nie odpowiadają tak. Tak, ale masz drogę otwartą. Idzie do przodu, ale od ciebie zależy, czy ty to dociągniesz, czy ty to dotrzymasz i utrzymasz. Przede wszystkim dbając o to, zabiegając, bo tu możesz coś zrobić, tak? Ta karta, która mówi tło, jest osobą pytającą. Oczywiście my znowu pytaliśmy tak zwanie, czyli ja też tak z takiej trochę ciekawości, z tego, żeby zobaczyć, co będzie albo co można zrobić w tym, w kontekście tego, tego pytania. Czyli mieliśmy takie, jeżeli wejdziecie do kuferka ezoterycznego i tam sobie posłuchacie tych odpowiedzi, kiedy były te podobne, kiedy była w tym miejscu karta śmierci, ono nam się bardzo w te pytania, które takie są dotyczące właśnie tej nauki takiej, tak, tego zajrzenia, to bardzo często w tym miejscu tutaj nas jako osoby pytające pokazuje w karcie śmierci, tak?
w transformacji, tak? Czyli my szukamy czegoś, chcemy wiedzieć, poznać, zobaczymy, jak się coś... I, i ta karta troszkę mówi, obojętne nam jest troszkę, co się wydarzy, bo my tego potrzebujemy dla nauki, tak? Czyli ta karta śmierci mówi, my nie roz, tak jakby nie rozstrzygamy, tylko czekamy na rozstrzygnięcie. Kiedy przyjdzie, co przyjdzie, jak ta śmierć w jakiś tam sposób ten symbol tu wykorzystało i wtedy zobaczymy. Ale to nie jest karta, która odpowiada na tak i na nie, to jest karta, która definiuje osobę pytającą, kontekst pytania, tak? Ewentualnie. A to jest karta, która mówi tak, nie. I w tym wypadku mówi tak. Udało się porozmawiać, pracować na portalu mimo przeszkód, dlatego że w tym dniu pan chyba znikomo wiercił albo w ogóle nie wiercił. I zaraz zobaczymy się w następnym pytaniu. Oczywiście za każdym razem już teraz pamiętam, żeby w telefonie y, sprawdzać i zaglądać y, na jak jakości, w jakiej jakości nagrywam, bo później słabszy filmik już na YouTube też nie pójdzie, a i na odwrót, tak? Następne pytanie, też w tym wpisie dwieście siedemnastym, na którym miałam odpowiedzieć czasem, tak? Było, czy jutro uda mi się porozmawiać z Małgosią na Magiczne Wrota. I wyszła karta, jako ta pierwsza podstawowa, czy tak się uda zrobić, wyszła karta Sprawiedliwości, jak widzicie tutaj, tak? A ta, o którą pytamy, jest kartą yy, tutaj w tym wypadku Sądu Bożego. I cóż to oznacza, jak to się sprawdziło, jak to wyszło i co ja mam Wam do powiedzenia. Na tym przykładzie chciałam Wam właśnie pokazać, że karta Sprawiedliwości nie zawsze mówi, ona nie odpowiada w zasadzie na pytanie tak i na nie. Ani tak, ani nie. E, ona w pewnych wypadkach pokazuje tak, a w pewnych wypadkach pokazuje nie. Tutaj bardzo ważne, żeby, jest, żeby odpowiedzieć na to pytanie, tak? Przede wszystkim musicie zobaczyć Wy sami też, tak? O co pytacie, tak? Ponieważ karta, bardzo często też karta odwróconej, w ogóle odwróconej sprawiedliwości mówi o tym, że dotykamy jakiegoś zobowiązania albo czegoś, co może mieć jakieś sankcje, ale nie do końca to jest też prawne. Więc zależy też w dużej mierze bardzo często, czy my pytamy o coś w tym wypadku prawnego czy nieprawnego. Bo zawsze mówi się, że Karta Sprawiedliwości mówi o sprawach urzędowych i tylko urzędowych, czyli w jakiś tam sposób, nie wiem, sprawy urzędowe, sprawy zobowiązań, sprawy tak inne, ale ona w ogóle nie mówi, nie, w wielu wypadkach też nie mówi o sprawach urzędowych, tylko mówi o, o naszym zobowiązaniu, że my do czegoś się zobowiązaliśmy, umówiliśmy się z czymś, czego, ten, czego ktoś nas może gdzieś tam tak jakby rozliczyć, tak? To jest coś takiego, co nie, nie, nie do końca może mieć, szczególnie kiedy karta jest w ogóle, tak jakby, jeżeli pytamy w ogóle, odwrócona, to ona bardzo często mówi zagadnienie nie do końca prawne, ale zagadnienie takie, z którego my nie mamy jakiejś takiej jakby sankcji, tylko generalnie musimy zwrócić uwagę na to, czy my się po prostu wywiążemy, czy, czy, czy nie, tak? Ja jestem sierpniowa i ta sprawa, słuchajcie, sprawiedliwości albo um, mocy zawsze mi tak jakby towarzyszy w moim życiu, bo ja uważam, że w jakiś tam sposób... Że, W wielu wypadkach ja sama rządzę po prostu tak jakby sobą, a reszta chce, to mi niech towarzyszy, a jak nie, to nie, bo ja sama nad sobą nie nadążam, słuchajcie, tak? Jestem roztrzepana i nieuporządkowana we własny swój sposób, tak? Także, kochani, w tym wypadku karta mówiła coś takiego, czyli ona nie odpowiada ani tak, ani nie, ona mówi tak, jak się umówiłaś. Tak, jak się umówiłaś. A swoją drogą muszę Wam powiedzieć, że sprawiedliwość, tylko nie pamiętam, czy prosta, czy odwrócona, wczoraj wyszła w meczu. A jeszcze co ważnego, słuchajcie, ja robię teraz taki eksperyment przy okazji tych meczów cholernych, no bo co mam zrobić, <laughs> tak? Jak one idą i u mnie w domu mąż ogląda, to zadaję właśnie pytania i jest różnica, muszę Wam powiedzieć, kiedy, dla propos o tych, którzy się uczą tarota, tak? Kiedy zadajemy, to są rzeczy nieprzewidywalne, dlatego też ja już Wam o tym mówiłam w którymś wpisie, nie chcę mi się powtarzać i całego, całego filmu o tym w tym kontekście zająć, że yy, nie bez przypadek jest tak, że ludziom nie udaje się przewidzieć wyników meczów, ponieważ to jest taki najbardziej namacalny właśnie przykład, kiedy się dzieje i kiedy my obserwujemy, kiedy te ruchy energii w jakiś tam sposób decydują o wynikach meczu. I powiem Wam, że robię eksperyment, czyli kładę karty na to, czy, czy wygra mecz, dwie drużyny grają, czy wygra mecz ta drużyna, czy wygra mecz ta drużyna. I spra- za każdym razem, czy wygra każda. I sprawdzam. Raz się udało mi zaspać i nie zobaczyłam <laughs> dlaczego. Mąż mi tylko powiedział, że chyba był remis, a w zasadzie to już nie pamiętam, po prostu to zostawiam, nie przywiązuję do tego aż takiej wagi, bo to też wcale nie muszą być te odpowiedzi wiążące, słuchajcie. Chociaż ten mecz pol- Polski z... Z kim myśmy grali? Chyba z Portugalią. Niestety udało mi się przewidzieć. I powiem Wam, że zupełnie inaczej karty się układają i mecz czasami, i to Magda właśnie zauważyła, że nam tak, że, do, że na początku meczu nie dało się przewidzieć, karty nie pokazywały wyniku, tak, tylko pokazywały takie pele, pele pierdziele, <laughs> tak? Jakieś takie nie wiadomo co, a dopiero po pierwszej połowie dopiero udało się przewidzieć wynik ewentualnie meczu. Tak też bywa z Waszym życiem, dlatego zawsze mówię, pewne rzeczy z polityki, pytania, jak, jak sama, o ile sama polityka tak różnie mnie obchodzi, ale bo mnie prawość i etyka obchodzi, tak? A pewne rzeczy, właśnie to, co się dzieje podczas meczów różnego rodzaju, to jest właśnie ta istota tego, co pokazują karty, tego wyniku naszego życiowego, naszych życiowych meczów. I ja bardzo często używam tej przenośni piłka w grze. Póki jest piłka w grze, wszystko może się zdarzyć, tak? I jeszcze ponad nami kibicami jest, jest Pan Bóg, więc w jakiś tam sposób idzie ku dobremu. W tym wypadku wracam już teraz tutaj, tak? Bo nie pamiętam, co tam pokazało i chyba teraz nie znajdę i, i chyba nie o to chodzi. Karta sprawiedliwości prosto, czyli tak jakby tu pokazuje, czyli ona nie odpowiedziała tak i na nie, ona odpowiedziała tak, ale dlatego, bo ona mówi tak, jak się umówiłaś, czyli karty czasami tak i na nie mówią, masz już wiedzę na ten temat, tak?
I w raczej w większości wypadków ona mówi tak, jak się umówiłeś, tak jak wiesz, że coś będzie, tak jak jest zapisane, jak jest umówione, jak jest, jak jest zaczęte, tak? To wtedy ona mówi, że tak będzie, tak będzie, jak jest zaczęte. Jeżeli coś było, nie, jeżeli coś było po naszej myśli, tak będzie, tak, tak jest, tak jak się umówiłaś, tak jak jest, a jak nie, to rób coś, tak? Spróbuj odwołać, tak? Jeśli ci nie pasuje, tak ta karta mówi. Jeżeli jest coś nie po, nie po naszej myśli, to ona mówi, ale będzie, ale tak będzie, bo tak już jest zaczęte, tak już poszło, tak już idzie. I rób coś, tak? Jeśli dasz radę. I w sprawiedliwości z reguły nie za dużo można zrobić już, tak? Nie prostej. Tak? Bo to już będzie wiązało, wiąże się z konkretnym zobowiązaniem, z jakimiś konsekwencjami przełożenia, czy też uplastycznienia tej sytuacji, z którą mamy tak jakby do czynienia. Także pamiętajcie, że karta sprawiedliwości, jeżeli będziecie się uczyć w taki sposób, który ja Wam proponuję, czyli też zadawajcie swoje pytania, zobaczcie też, bo być może ta karta u Was też co innego będzie pokazywała, jeśli zadacie jakieś pytanie. Tylko pamiętajcie wszystkie, o wszystkich podstawowych zasadach, kiedy zadajecie to pytanie. Czyli jeżeli zadajecie to pytanie, kiedy macie wpływ na sytuację i kiedy nie macie wpływu na sytuację, tak? Także bardzo często ta karta może się tak zdarzyć, ja to Wam pokażę, że kiedy kładziecie kartę, pytacie, a to tak czy nie, tak? Czy też kiedy klienci będą Was pytali, czy kiedy Państwo pytacie nas, nie jesteśmy w stanie powiedzieć czasami, czy to będzie tak czy nie, bo to jeszcze zależy nie zawsze ani od nas, albo czasami od sytuacji, od takich czynników, które są w ogóle nam wszystkim tak jakby nieznane jeszcze, tak? Tłem pytania jest karta Sądu Bożego. Cóż to znaczy, tak? Intencja tak jakby moja, tak jakby była. Cóż ona znaczyła, tak jakby ta karta? Tak jak, jak tutaj widzicie pięknie ten, ten obrazek, tak? Ona pokazuje generalnie, że ktoś siedzi, patrzy na uczniów. Bardzo często w ogóle, ale też tak mimochodem Wam powiem, bo pewnie jeszcze o, o Sądzie Bożym, o Sądzie Bożym już w którymś wpisiku takim małym, tym normalnie na blogu Wam dużo powiedziałam, tak? I tam jest też odpowiedź na jakieś pytania w kuferku ezoterycznym. Nie wiem, czy wtedy był ten dział jeszcze kuferek ezoteryczny, jak ja to Wam opowiadam o tym Sądzie Bożym. W którymś też pytaniu i w takim i z tą kartką dużą, gdzie opisywałam Wam, dużo Wam powiedziałam wtedy o Sądzie Bożym, tak? Że Sąd Boży bardzo często odpowiada na pytanie nie, bo on jest kartą selekcji, on jest kartą dopuszczania albo wyrzucania, niedopuszczania, takiego bardzo dużej... W pytaniu, na, w pytaniu na taki na nie bardzo często mówi po prostu tak jakby nie, albo mówi, że musi ktoś powiedzieć nie czemuś, tak? Przesegregować, wpuścić, nie wpuścić. Tak samo ja w tym wypadku, żeby móc porozmawiać z Małgosią, musiałam się umówić z nią na wcześniejszą godzinę, nie mówiąc innym, że będę o tej porze na portalu, żeby nie zablokowała się linia, lub w wypadku, kiedy miałam się dzwonić z Małgosią, wyłączyć wszystkich innych, czyli odrzucić w jakiś tam sposób łączenie, czyli w jakiś tam sposób dać sygnał, w tym wypadku Małgosia dzwoń teraz i teraz, bo ja dla innych jestem niedostępna, tak? Na ten moment. I to było taka dosłowne takie odrzucenie, ponieważ w tym systemie, który dzwoni Małgosia, ona nie może zamówić rozmowy, bo wtedy, kiedy może zamówić rozmowę, ja wtedy po prostu też odrzucam, czyli muszę wyłączyć, wyłączam linię, tak?
Bo kiedy telefon non-stop dzwoni, to ja nie mogę nawet się wbić, żeby oddzwonić, tak? A ta mówi nie, robię coś, żeby odrzucić tak jakby na razie na ten czas innych, bo jestem umówiona na ten i na tą opcję. Raczej na tak, ponieważ się zobowiązałam, a nie było opcji, żebym się, przepraszam uprzejmie, nie wypełniła tego zobowiązania, dlatego że to już bardzo długi, dłuższy czas żeśmy się umawiały. Przerwy między okienkami, bo potem mi się filmik nie składa. Tak? Także o tym mówi Sąd Boży, o tym mówi, że musimy coś zrobić, musimy coś odrzucić, z czegoś zrezygnować, tak? Albo tak jakby wyciągnąć, pomóc komuś jednemu, tak jakby do nas się po prostu tak jakby dostać i musimy tak jakby na dany moment zobaczyć, tak? Także w tym wypadku karta sprawiedliwości mówiła, tak udało się porozmawiać z Małgosią, tak jak było to umówione, tak? Tak jak było to umówione. I tylko zwróćcie uwagę na to, dlaczego powiedziałam, tak? Także to są odpowiedzi, słuchajcie, tak, nie, na, a propos wpisu dwieście siedemnastego na blogu. Do tych naszych karteluszek, tak? Ja zachęcam Was oczywiście, żebyście sami wzięli, czy też, tak jak Wam wspominałam, czy też karty Tarota, duże arkana oddzielili od, od, od którejś talii, czy też każde inne karty i żebyście też na swoje jakieś własne pytania nauczyli się przede wszystkim, zaczęli też, czy przerobili swoją talię, jakkolwiek. Znacie, widziałam różne próby odpowiedzi na tak i na nie, gdzie ludzie układali z dużych arkan i widziałam mm, dziwne rzeczy, które się po prostu tak jakby działy. Spróbujcie tej metody mojej, tak, która w jakiś tam sposób od lat się mimo wszystko tak jakby mm, sprawdza. Jak ja do niej doszłam? Po prostu patrząc energetycznie, jak pewne rzeczy się dojdą, ponieważ też miałam problem, em, chociaż już pracując z wahadłem wiedziałam, że nigdy nie ma odpowiedzi tak, nie. Jeżeli my zadamy narzędziu, jakiemukolwiek narzędziu, czy to będą karty, czy to będzie wahadło, że ono ma jakiekolwiek karty, tak, czy kamyczki, czy, czy, czy runy, i że one mają odpowiedzi tylko tak, nie, to w większości wypadków zdajemy się na to, że sprawdzi się albo nie sprawdzi, albo też na tak i na nie, one się, dlaczego jeszcze, bo ułożą się właśnie, tak, sprawdzi, nie sprawdzi, na tyle, na ile bardziej, czyli jeżeli mamy wydarzenie, które się plasuje pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to jeżeli będzie pięćdziesiąt dwa procent, to on mnie wrzuci do tego, że się ono wydarzy, a wcale tak nie musi być, tak? Tym bardziej, jak ja tam Wam zawsze powtarzam, że dzisiejsze czasy są takie, że pracujecie energetycznie, tak? Robimy różnego rodzaju zabiegi, gdzie nie musimy czekać na to i nie ma, żeby czekać, aż dane wydarzenie się wydarzy. No pół biedy, jak ono jest tak jakby pozytywne, ale ja zachęcam Was do tego, żebyście nie byli przewidywalni jak program telewizyjny, bo to jest problem. Czyli wyznaję filozofię, że ludzie nie powinni być aż tak przewidywalni dla takich ludzi jak ja. Tak, bo to jest, bo to znaczy, że nie mamy tej siły sprawczej, siły tak jakby działania, tak? No niemniej jednak, jak to mówię, niektóre wydarzenia są do sprawdzenia i one są już bardzo mocno gdzieś tam za, zapędzone tak jakby w tym działaniu, tak, że już muszą być, szczególnie kiedy są przykre, to muszą się wyładować, ale to już jest temat na inny, na inną pogadankę, na inny, na inny film, tak. I, i zobaczymy, tak. Postaram się już nie robić takich długich przerw w tym odczytywaniu tych kart, ale tak jak mówię, wiecie, że ja mam tysiąc pięćset pomysłów, tysiąc pięćset różnych tak jakby zajęć i, i różnych zagadnień i muszę to jakoś ogarnąć sensownie. Dobrze, że sobie przypomniałam tak jakby na teraz i jakoś wyszło. Mam nadzieję, że Wam też coś to po prostu tak jakby daje. Pamiętajcie, że tutaj nie chodzi o to, żebyście się nauczyli kart ode mnie. W tak jakby w stu procentach, tak? Chodzi o to, żebyście załapali, załapali, tak, ten własny system tak jakby nauki, tak, nau-, nauki tak jakby kart, tak? I za, ja proponuję zaczęcie właśnie w tym wypadku też tym tak nie, ponieważ to nie jest aż tak popularne i mam nadzieję, i miałam nadzieję, że Was to zaciekawi, żeby troszeczkę coś innego tak jakby było <laughs> akurat ode mnie. I próbujcie, próbujcie i oby większość wydarzeń, obyśmy doszli jak w większości wypadków te karty, które mówią, że coś musi się wydarzyć na tak, a pytaliśmy o coś, co wiemy, że nam się wydarzy, tak coś i pytamy niepozytywnego, to żebyśmy odnaleźli, ja przynajmniej idę w tym kierunku, żeby znaleźć to coś, co mimo wszystko, że mówi na tak, albo mówi na nie, żeby odwrócić. Jakkolwiek jest to kardynalne, określone, przewróżone i założone.